Hej, w tym filmie będę mówiła o szoku i trudnościach, jakie doświadczyłam jako anglojęzyczna osoba, kiedy zaczęłam uczyć się języka polskiego. Numer 1. Polski jest bardzo trudny. Nie byłam przygotowana na to, jak trudny jest język polski. Kiedy po raz pierwszy zobaczyłam słowo takie jak chciałabym, przepraszam, Szczecin, Łódź, Wszechświat i tym podobne, nie mogłam się powstrzymać, ale czułam się przytłoczona, zwłaszcza że większość polskich słów wydaje się być przeładowana spółgłoskami, które wydają się niemożliwe do wymówienia dla obcokrajowców. Do dziś używam, że pewnych polskich słów nigdy nie będę w stanie wymówić. Numer 2. Więcej liter w alfabecie. Polski alfabet składa się z 32 liter w porównaniu z angielskim alfabetem, który składa się z 26 liter. Numer 3. Złożoność gramatyczna języka polskiego. Musiałam dostosować się do zasad gramatycznych, takich jak trzy rodzaje: męskie, żeńskie i miękkie. Dodatkowo 7 przypadków dla rzeczowników liczby pojedynczej i 7 przypadków w liczbie mnogiej, różne końcówki dla przymiotników i przysłówków była dla mnie ogromnym szokiem. Jako anglojęzyczna osoba początkowo uważałam to za dość trudne, ponieważ język angielski nie ma gramatycznych rodzajów, rodzaje się tylko używanym w zaimkach osób trzecich. Na przykład on, ona, chłopiec, mama i tak dalej. Nie ma też innych przypadków dla rzeczowników i jedyny czas, w którym rzeczownik w języku angielskim zmienia się, to gdy używamy rzeczowników w liczbie mnogiej. Na przykład samochód w języku angielskim jest zawsze samochód i tylko zmienia się na samochody w liczbie mnogiej. I like my car. Lubię mój samochód. I don't like my car. Nie lubię mojego samochodu.
I go by car. Jadę samochodem. My husband has got two cars. Mój mąż ma dwa samochody. Numer 4. Struktura zdania. Częstym błędem, który popełniałam, próbując mówić po polsku, było używanie złej struktury zdaniowej. Na przykład powiedziałabym dobry dzień zamiast dzień dobry, ponieważ taka kolejność słów jest w języku angielskim. Numer 5. Liczba mnoga. Byłam zaskoczona, że słowa, które w języku angielskim są w liczbie pojedynczej, w języku polskim są w liczbie mnogiej. Na przykład urodziny, drzwi, usta i tak dalej. Mam nadzieję, że podoba Ci się ten filmik. Bardzo dziękuję za oglądanie.